Dzień dobry, namaste, nazywam się Viren. Dzisiaj Wam pokażę z, z serii, jak zrobić parantę, nadziewaną parantę, używając kalafior. Do tego będziemy potrzebowali y, ciastko do paranty. Tu gdzieś pokazywałem przepis, jak to się robi. Do tego będziemy potrzebowali taką półgłówkę y, startej kalafior z jedna mała cebula posiekana, dwie zielone chili ostre, jedna łyżeczka do herbaty kminek mielony, jedna łyżeczka do herbaty garam masala i jedna łyżeczka do herbaty kolendra mielona i oczywiście sól do smaku. Tylko że teraz yy, na to nadziewanie, żeby przygotować, przyrządzić, to będziemy yy, wyparowywali wodę, która jest yy, w kalafiorze i w cebulce. Cebuli aż tak tyle nie ma, ale kalafior posiada dużą, dużą ilość wody, a do nadziewania do paranty potrzebujemy praktycznie suche nadziewanie, żeby się nie rozwaliło nam to wszystko. Patelnia już jest nagrzana. To rzucamy cebulę, kalafior i wszystkie przyprawy tak naraz. Będziemy to pomieszali przez jakieś dwie trzy minuty. To już jest e, gotowe. Praktycznie woda cała się wyparowywała i to też będzie dla nas łatwo, żeby formować kulkę. Ale na razie póki co jest gorący, musimy go ostawić, że będzie uscydzony. Czekamy. Już nadziewanie są prawie zimne i na poprzednich filmikach ja Wam pokazywałem e, sposób nadziewania, który jest e, zrobienie takiego placka, potem jest dodawanie tutaj nadziewanie i zamykanie i tak dalej. To dla niektórych może być e, trudne, więc pokażę Wam drugą, drugi sposób, jak to zrobić. Więc bierzemy dwa małe kuleczki, to jest jeden i drugi.
Bierzemy jedną i wałkujemy na małego takiego placka, nie cienki, o na przykład taki. I potem bierzemy drugi. Co teraz robimy? Tak trzymamy, bierzemy nadziewanie tak, tak po środku i drugim plackiem bierzemy się na, na górze i tak wciskamy. Wciskamy i z góry też zaczniemy wciskać mąkę. Delikatnie będziemy wałkowali. Bez pośpiechu. Patelnia już jest gotowa. I damy to na patelni. Nie bójcie się, jeśli się coś pęka. Jest normalny. Już zmieniamy stronę. O. I dodajemy olej lub ghee lub masło. Jeśli chcecie bez, to też możecie zrobić dietetyczną wersję. Teraz czekamy, aż druga strona będzie też gotowa. Przewrócimy stronę. Zmieniamy teraz stronę. O, świetnie. Dodajemy też olej. Jeśli te nadziewanie wchodzą też na wierzch, to jak oni będą smażone, lekko smażone, to będzie jeszcze wyrazisty smak. I będzie jeszcze smaczniejsze. I zmieniamy stronę. Już jest gotowe. Serwujemy razem z, z piklami, z jogurtem. I zobaczcie, jaki jest. Mięciutki, chrupiący. Dziękuję. Smacznego. Jeśli Wam się podoba tą serię, subskrybujcie. Pa.